Ahoj kamraci, dawno mnie, dawno mnie nie było, ale dzisiaj dla Was mam super zestaw. Piraci z, zato, z Zatoki Barakud. To jest bardzo wielki zestaw. Trudno go zdobyć, jest bardzo wielki. I temu jest w nim dużo figurek i, bardzo, i kilka dni go musiałam budować. Jak zwykle zaczynamy od figurek. Teraz figurka Porta. Ma na środku czerwony strój i ma jakby można powiedzieć kapelusz niebieski i spodnie niebieskie. Ma też wielki pistolet. Teraz jest ta, ta toga. Ma wiele tatuaży, więc temu pewnie się nazywa. Ma szablę, ma też dwie minki, uśmiechniętą i złą. Ma też kucyk i zielone y, spodnie. Teraz Lady Anchor. Ma czerwony strój, ma też czarne włosy i mm, można takie powiedzieć jasno-brązowe spodnie. Teraz figurka Jacka. To jest, można powiedzieć, taki mały majtek. Cały strój ma niebieski, ma też torebkę i lornetkę. Ja takiego pirata na nazywam, który patrzy, że, że nie ma jakiegoś zagrożenia. Teraz jest figurka Robin Lot. Ma dwa małe pistolety. Też ma ym, brązowy, można powiedzieć, piracki kask, ym, blond włosy. Teraz jest kwatermistrz Riggins. To jest bardzo ważna figurka, bo ma mapę i też szablę, którą może się bronić. To jest taka jakby pomocnik ym, króla. Teraz Sterburda. Jest podobny do tego niebieskiego. Ma też kapelusz taki sam jak tylko jak ten pierwsza figurka pokazana, tylko że czerwony. Jest podobny do tego niebieskiego. Też ma wszystkie zalety prawie te same co ten niebieski. Teraz figurka czerwonobrodego. Ma zamiast jednej dłoni ma hak i zamiast jednej nogi ma y, brązową nogę, można powiedzieć. Też ma jedno oko. Też w tym zestawie jest rekin i świnia. Ten zestaw jakby się składa z dwóch części, które się składa z rozbitego łodzi, w której którzy piraci zrobili sobie wyspę i w nim mieszkają. Też można zbudować to na dwie części, na rozbitą łódź lub na nierozbitą, ale jeśli chcecie nierozbitą, to trzeba jeszcze zbudować torebkę piętnastkę. Ten zestaw się składa z dwóch połówek. Na początek pierwsza. W pierwszej jest armata, druga armata, ale inna. Też jest tu most, więzień dla szkieleta, góra.
Tutaj mamy też liliany, które są. Też można powiedzieć, że tu jest pomnik. Tu jest ym, wiosła i butelka, a w drugim jest młot. I teraz wam pokażę tył. Teraz wam pokażę na środek pokoju. Tutaj jest też ym, wiadro, dwa łóżka. Tam też jest taki, można powiedzieć, stół. Na przykład teraz wam pokażę drugi bok. W tym boku są zasłony, które można otwierać. Też jest drabina. Tutaj też można powiedzieć, że tam jest trafa. I teraz wam pokażę górę tego statku. Na górze są dwie butelki, armata, dwa, można powiedzieć, pudełka. Też jest tutaj beczka z nożem i tutaj jest też więzienie dla szkieleta. Teraz wam pokażę drugą połówkę tego statku. Tutaj są różne takie opakowania z jedzeniem, na przykład jak tu jest ananas, banan i można powiedzieć bułka, ale w tych też są jakieś jedzenia, na przykład ciastko w jednej jest. Tutaj są lampy, tutaj jest jedna palma, na której są ananasy. Tutaj jest kotwica, którą można zwijać i w tako się zwija, a w tak się rozwija i tu można powiedzieć, że jest jakiś kogoś złoty pomnik. Teraz wam pokażę dół, ym, można powiedzieć. Tutaj jest szkielet, tutaj są różne takie paczki, w których się znajdują jakieś rzeczy. Tutaj jest Liliana, ale jak możecie zauważyć, ten kościotrup nie ma jednej nogi i tam jest, można powiedzieć, mała rafa. Teraz można powiedzieć, że tu jest kuchnia. Tutaj jest taka szafka z różnymi przyprawami. Tu jest, można powiedzieć, przygrzewarka, a tu jest, są kieliszki do nalewania wody. Teraz wam pokażę pokój kapitana. W tym pokoju są lampy, mapa, też krzesło, jakiś, można powiedzieć, taki pomnik też. Tutaj są, możecie widzieć lub nie, kompas, pióro i kielich, a tutaj można wyciągnąć łóżko, żeby nasz kapitan mógł spać. Teraz wam pokażę górę. W górze są bronie, jak na przykład szabla i pistolet. Też są naboje do armaty, flaga, też lampy i plącze i też koło od sterownika.
Ten zestaw jest bardzo duży i jest w nim dużo zabaw. Na pewno o czymś nie powiedziałem Wam, ale tu jest wiele zakamarków, zakątków, ale jeśli na, Wam się znudzi ta, ta wyspa, możecie ją złożyć wraz z piętnastą torebką, złożyć zestaw w właśnie nierozbitą łódź i mieć kolejne z nim przygody. Więc bardzo fajny zestaw, bardzo dużo Wam daje ten zestaw właśnie zabawy. Musimy już kończyć, ale najpierw chciałbym polecić Wam ten zestaw, jak oczywiście, więc kliknijcie łapkę w górę i subskrypcję i dzwoneczek, napiszcie komentarze, jak Wam ten zestaw się podoba i w tych czasach go trudno zdobyć. Pozdrawiam dziadka, moją siostrę i moich subskrybentów, więc jeszcze ten, zasubskrybujcie mój kanał, więc na razie.